Cześć, jestem Filek, a w dzisiejszym materiale pokażę Wam co nieco o szybownictwie w Microsoft Flight Simulator 2020. Słuchajcie, pokażę Wam, jak wygląda to na dzień dzisiejszy, ponieważ aktualnie MFS nie posiada swojego takiego szybowca, natomiast społeczność już jakieś tam tworzy i pokażę Wam jeden z nich. Pokażę Wam też świetny program do szybowców w tym symulatorze, który dodaje nam jakby wyciągarkę, możliwość lecenia za holem, w sensie za samolotem, a także coś, co nam włącza termikę. Także jest takie fajne narzędzie i najpierw pokażę Wam, jak to wygląda, a później pokażę Wam, gdzie to znaleźć i jak to zainstalować. Także zaczniemy od pokazówki takiej typowej. Jesteśmy w szybowcu. Aktualnie pogoda nie rozpieszcza, ja sobie zobaczę, czy jaką ja mam w tej chwili. No nie, jest live, no spoko, niech sobie jest live, niech sobie ten deszczyk pada, nie będzie nam tutaj teraz przeszkadzał za bardzo. Więc mam sobie szybowiec, stoi sobie tutaj na lotnisku, w Przylepie w tej chwili, EPZP, takie lotnisko sobie tutaj wybrałem. No i co teraz? No mamy szybowiec. Do szybowców będziemy potrzebować programiku, który się nazywa Kinetic Assistant, dokładnie. Ja sobie go włączę. A wygląda on o tak, takie okienko. I on ma tutaj parę fajnych bajerów, bo ma start za wyciągarką, ma start za samolotem z katapulty, ma tu jeszcze parę innych bajerów, jak na przykład właśnie termika, ustawienia. No i tak nie chciałbym jakoś strasznie się skupiać na poszczególnych opcjach, ponieważ program jest w dużym rozwoju. No i to się dosyć mocno zmienia. Nie wiem, co będzie za rok, jak bardzo ten film będzie aktualny. Mam nadzieję, że jakoś tam aktualność będzie zachowywać, ale chciałbym pokazać takie najbardziej podstawowe rzeczy, czyli na przykład start za wyciągarką albo za samolotem, gdyż start za samolotem jest o tyle fajny, że można się podłączyć albo do botów, które latają, albo do normalnych latających pilotów w multi. I teraz, co jest również fajne, to to, że może być to również pilot w sieci VATSIM lub IVAO. W momencie, gdy my robiliśmy tutaj z kolegą testy, to oboje musieliśmy mieć ten program. Nie wiem, jak jest teraz, czy pilot ciągnący musi też go mieć, czy po prostu on tutaj to wykryje. No generalnie cała zabawa rozpoczyna się od kliknięcia przycisku Connect, czyli on się łączy nam z symulatorem. O, w tej chwili się połączył. Zobaczmy, czy jest jakiś samolot, który jest w stanie on nam tutaj wykryć. Wyszukaj. Kogoś tam tutaj wykrył, do którego potencjalnie można by się podłączyć. Zobaczymy to może po pierwszym locie, czy to nam się uda. Na razie wykonajmy sobie start za wyciągarką. Klikamy Attach Winch Cable. No i tutaj jest napisane, że kabel jest jakby podłączony. Jak zwolnimy hamulce, to wystartujemy. Ja to okienko sobie przesunę na bok. Zwalniam hamulec. I jest, że start za 5 sekund.
No i ruszamy. No jest wyciągarka nas ciągnie. Tak jakby trochę wirtualnie, bo liny co prawda nie widać, no ale faktycznie się wznosimy. Ten szybowiec ma akurat podwozie, więc podwozie można schować przyciskiem G. Trzeba przyznać, że MFS do latania szybowcami jest no bardzo, bardzo fajny. Deszczyk też ładnie wygląda. W pewnym momencie nas nawet sam wyczepi. No i lecimy sobie. O, zostaliśmy wyczepieni, wyniosło nas na 319,6 metra. No i sobie lecimy. W tej chwili nie jest włączona termika, więc w zasadzie to będziemy tylko tracić wysokość. Latanie szybowcem polega między innymi, oczywiście jeżeli to nie są inne typy lotu jak żagiel czy na fali, no to w takich terenach jak tutaj to przede wszystkim szukanie termiki, która nas będzie wznosić ku górze. W tej chwili cały czas opadamy 1 metr na sekundę. W sumie klimatyczny jest ten deszczyk. Wylądujemy, spróbujemy wyszukać jakiś samolot może, do którego będziemy mogli się podłączyć. O, czy tam widać tęczę? Tak, tam jest tęcza. Tęczę żeśmy <laughs> załapali w symulatorze. Za chwilę może zrobimy sobie inną pogodę, jakąś ładniejszą, żeby to było ładniej może widać. Na razie tutaj taki krąg, można powiedzieć, robimy nadlotniskowy. To jest lotnisko. W międzyczasie jak lecimy, to pokażę Wam, co ma ten szybowiec. Poza bajerami typu właśnie jakiś taki mały GPS. No akurat nie wiem, dlaczego nie działa mi to pokrętło do ustalania jakby w ogóle wysokości. Ale można sobie klikać i będzie albo w kilometrach, czy też metrach, albo w stopach. Tak samo tutaj w kilometrach na godzinę albo w knotach. Jak sobie klikniecie, to można sobie to przestawiać. Także takie ma bajery. No, mam ten taki dźwięk, który nam cały czas podaje, że mamy no, spadek. Cały czas opadamy. Ja to kółko już sobie wypuszczę. Akurat ten szybowiec ma chowany podwozie.
No i będziemy lądować. Sobie tą kamerę można też trochę podwyższyć, będzie wygodniej. Mamy dosyć dużą prędkość, więc wyrzucę mu hamulce aerodynamiczne. Sobie tutaj wylądujemy. No i dobra. Wylądowaliśmy. Zobaczymy, czy uda nam się wyłapać jakiś samolot. Tak jak tutaj wspomniałem wcześniej, udało nam się podłączyć z innym pilotem normalnie online i to bez względu na to, czy to był multiplayer tutaj MFS-owy, czy to był VATSIM, czy IVAO, to działało. Na VATSIM IVAO oczywiście trwało to, no ten był taki lag jakby wynikający z sieci, więc zanim mnie zaczęło ciągnąć, to trochę jakby więcej czasu miało, ale to działa i to jest naprawdę fajna sprawa. No spróbujmy podłączyć się do jakiegoś tutaj pilota, bota, kogokolwiek. Tutaj mamy akurat boty AI Town Plane, tak? Można sobie jakiś wybrać. Może nam wyszuka jakichś pilotów w pobliżu, którzy tu latają. Spróbujmy live traffic. Można się tutaj pobawić. Generalnie myśmy się wtedy umawiali tak, że on się ustawił samolotem przede mną i też miał ten program i bez problemu mi go tutaj wyszukało z listy i można było się podłączyć. To działało bardzo fajnie, ale spróbujmy do bota. Do bota powiem wam, że nie próbowałem. Tu jakiś leci z daleka, to może wyglądać trochę śmiesznie, jak mnie podłączy tam liną do niego tak daleko, ale czemu nie? <laughs> Sprawdźmy, co się wydarzy. Zobaczmy, czy nas podłączy. Aha, wygenerowałem sobie bota takiego dużego. To mnie bardzo szybko, <laughs> bardzo szybko mnie wyciągnie. Co ciekawe, jak się ten bot pojawił, to mocno mi klatkarz spadł. Co pewnie widać, bo ja to normalnie odczuwam, więc na OBS-ie to będzie odczuwalne jeszcze bardziej. Zawsze można sobie tutaj kliknąć release, żeby się uwolnić, ale widzę, że jest też przycisk Control. Zobaczmy, czy on działa. Jak tako pewnie nie, może lepiej kliknę sobie po prostu. Więc można wyciągnąć się na bota i się tym też pobawić troszeczkę. No ale jeszcze pokażę Wam kwestię termiki. A tego bota zaraz schowamy, to może te klatki troszeczkę się poprawią, bo straciłem bardzo, bardzo mocno, jeśli chodzi o klatkarz. Spróbujemy go zaraz sobie schować. Tylko posadzę.
Obróciło tutaj. Kliknę stop. Może się ten bot gdzieś tam schowa. A jak się nie schowa, to po prostu uruchomię ponownie i tyle. Będzie w temacie. Dobra. Zobaczmy jeszcze kwestię termiki. Termika jest Thermals i tutaj można wybrać sobie źródła, z których będziemy pobierać termikę. Ja zaznaczyłem to. Trzeba coś zaznaczyć, czyli musi być jakby na czerwono. Możemy rozłączyć, połączyć. Poprawiło się. A, będę musiał po prostu zrestartować Sima. Coś tutaj się wydarzyło. Więc podłączę go ponownie, ten programik. Wybieram termikę i możemy kliknąć włącz termikę. No i znalazł, nie wiem, co tutaj się teraz wydarzyło, szczerze mówiąc, znalazł 34 spoty powiedzmy w pobliżu, gdzie ta termika występuje. No i być może udałoby nam się tutaj jakąś termikę złapać. To, gdzie jest w ogóle termika dostępna, znajdziemy na stronie tego źródła, między innymi. Ja tutaj to przesunę teraz. To jest tutaj stronka, gdzie pokazuję aktualną termikę, on stąd to bierze. No tu w Polsce jakieś pojedyncze takie miejsca z termiką są, ale tutaj bardzo sporo jest w tutaj obszarze górskim na granicy z Czechami, więc żeby spróbować coś złapać, to ja może pokazowo spróbuję podłączyć się właśnie w tym takim rejonie górskim. Więc może tak po prostu zróbmy. Ja rozłączę tego asystenta, no i spróbuję wybrać po prostu jakiś teren, gdzie tej termiki jest sporo. No dobrze, jesteśmy w menu głównym. Jak już tu jesteśmy, to od razu Wam pokażę, gdzie ten potencjalny szybowiec znajdziecie, jak już sobie go zainstalujecie. Najlepiej go wyszukać po prostu tu w sekcji Others, inne. No i ten szybowiec jest tutaj. Na końcu filmu pokażę dokładnie, gdzie go znaleźć. Linki też są w opisie, także zapraszam. No i tak, tutaj nam ładnie pokazuje, że po czeskiej stronie mamy przy granicy ładną termikę. Także spróbujmy gdzieś się tu tak pojawić. Tutaj mamy nasz kraj. No i ta czeska strona, no gdzieś nam tutaj w pobliżu, gdzie to nasze pasmo takie górskie będzie. LKPR to tutaj już mamy Drezno, ok. No myślę, że gdzieś może w tym rejonie, gdzieś w tym rejonie może się po prostu pojawimy. Zrobimy sobie tutaj jako wylot. Po prostu pojawimy się w powietrzu. Ustawimy sobie od razu pogodę jakąś taką ładną i niech czas to czas, ale dajmy jakąś ładną pogodę, żeby tam coś było widać. I co? Ruszamy i uruchomimy zaraz sobie termikę i zobaczymy, co się będzie działo.
No dobra. Jesteśmy gotów do lotu, więc sobie będziemy lecieć. Uruchamiamy sobie Kinetic Assistance i sobie tak robimy connect. Sekcja, zakładka termika, zaznaczone źródło, włączam termikę. Znalazł 272 jakieś spoty. To jest też inne źródło OpenAIP, być może z rozwojem programu będzie tego po prostu więcej. No i poszukajmy, może nas gdzieś zacznie nosić. Na razie cały czas stracimy wysokość. Jak będziemy szli ku górze, to tutaj ta wskazówka będzie szła jakby w dodatnią stronę, wznoszenie. I będzie też to słychać po dźwięku, że będzie nam pikało, że się wznosimy. Godzina jest taka, o, coś tutaj złapaliśmy. Złapaliśmy jakiś mały komin, wznoszenie. Godzina jest taka, że ta termika jeszcze tak może niekoniecznie się tworzy, jeszcze nie mamy też takiej ciepłej pory roku. Pamiętajmy, że ten system termiki on bierze z reala te kominy termiczne tam gdzieś, gdzie je znajdzie, więc w tej chwili nie będzie łatwo coś znaleźć, ale znaleźliśmy coś, tam troszkę drga. Chwilę trzeba było polatać. Na zero, na zero, na jakiś taki coś tam nas niesie ku górze. O, znaleźliśmy jakiś tu komin. Tutaj można zacząć krążyć i kombinować. Tak czy siak szybownictwo w MFS-ie to jest w ogóle zupełnie nowy poziom. To naprawdę można się fajnie pobawić w jakichś takich przelotach. Może to nie będzie tak dobry symulator szybowcowy jak na przykład Condor. Nie wiem, czy znacie Condora, jest taki typowo pod szybowników zrobiony. Ale do takiego rekreacyjnego latania z widokami i przy okazji jakieś takie wyzwanie, żeby faktycznie gdzieś dolecieć, no to uważam, że MFS teraz będzie naprawdę bardzo fajny ku temu. Warto śledzić rozwój projektu, bo tak jak mówię, w tej chwili oficjalnego szybowca nie ma, to wszystko to są rzeczy robione przez społeczność. No ale to jest coś pięknego, że jest taki zewnętrzny programik, który nam wprowadza właśnie tą termikę i można naprawdę zacząć się bawić. A jeszcze piękniejsze jest w tym wszystkim to, że faktycznie można odtwarzać faktyczne loty szybowcowe, że można podłączać się do innego samolotu, też realnego, że tak powiem, w sensie żywego pilota w multi czy też na sieciach. Także tak to właśnie wygląda. Może starczy już tej pokazówki, pokażę Wam po prostu, gdzie to ściągnąć. O, tutaj mam jakiś fajny komin. Teraz dusi. Ale pokażę Wam, gdzie to można pobrać i jak się to instaluje. Jeszcze dodam, że tutaj mam teren górski, więc to też nie muszą być kominy. Być może MFS odtwarza, czy też tutaj takie typowe żagle symuluje, trudno mi powiedzieć. No tak czy siak, no, noszenia jakieś są, więc można się pobawić.
No dobra, skąd to pobrać? Jeśli chodzi o szybowiec, ja używam tego. Szybowców pewnie znajdziecie już więcej, bo już chyba są nawet przynajmniej dwa, może nawet więcej, któż to wie. Ja latałem tym na tym filmie. Linki oczywiście są w opisie. Sobie można tutaj pobrać. O proszę, nawet dzisiaj była aktualizacja do wersji 3.0. No to moi drodzy, ja latałem na starszej wersji, na 2 coś, a dzisiaj wyszła nowa wersja. Także można się pobawić i zobaczyć, co dodali nowego. Także polecam zobaczyć sobie. No i drugi program to jest Kinetic Assistant, to jest właśnie ten cały programik, który nam daje tą termikę, możliwość wyciągania się za wyciągarką, za innym samolotem. Projekt jest ładnie opisany, jak używać, jak zainstalować. W zasadzie jego się nawet nie instaluje, tylko się go po prostu uruchamia. Pobiera się go stąd, pobierz ostatnią wersję, link też w opisie. Widzę, że oni tu też mają samolociki. Motolotnia jest. Mają też swój szybowiec, także ja go nie testowałem, albo jak macie ochotę, to możecie sobie zobaczyć. Mnie przede wszystkim interesuje ten Kinetic Assistant, to jest tutaj jakby podstawowy program, żeby w ogóle tymi szybowcami się tutaj bawić. Także potrzebujecie szybowca i potrzebujecie tego programu. Szybowiec instaluje się jak każdy inny dodatek. O instalacji dodatków też robiłem poradnik, podlinkuję go też w opisie. Wrzucacie szybowiec do folderu Community, no i akurat on w tej chwili nazywa się tak, ten folder. Tutaj są pliki tego szybowca, po prostu wrzucacie i to wszystko, jeśli chodzi o szybowiec. A jeśli chodzi o Kinetic Assistant, to nigdzie się go nie instaluje. Po prostu rozpakowujecie folder i odpalacie ten pliczek do uruchomienia. On się włącza i on sobie sam wykryje, gdzie ten MFS jest. On się po prostu do niego podłącza. Nie trzeba go instalować w żadnym szczególnym miejscu. Rozpakować i uruchomić. To jest wszystko. Nic więcej nie trzeba tutaj robić. Klikniecie po prostu Connect i on wtedy w symulatorze Wam się pojawi napis, że się połączył, także już wtedy będziecie mieć pewność, że to działa. Także tyle. Życzę Wam udanej zabawy z szybowcami w Microsoft Flight Simulator. Jest naprawdę fajna. No i co? Do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Hej!